Elo, velo, rowerzyści, kolarze, to co dzisiaj Wam pokażę, to Śląsk. Rozpocząłem urlop, więc jestem w Rybniku. Jak widać, niedaleko jest elektrownia i dzisiaj jadę jakąś rundkę 90 km. Póki co kierunek do Raciborza. Następnie będę jechał gdzieś blisko czeskiej granicy i wracając jadę do miejscowości jakieś po grzebień i nie jadę tam po grzebień, tylko jadę, bo chyba jest jakiś fajny punkt widokowy, ale dokładnie czy tak jest, to się okaże. Nie znam tych terenów za bardzo. Dostałem plik GPX od Adama, gdzie bardzo dziękuję. Napisał do mnie na Instagramie akurat. Widać, że język miał dosyć lokalny, więc zapytałem go z ciekawości, czy ma jakąś fajną trasę tutaj gravelową i się okazało, że coś tam jest, a na ile fajnie to się okaże. Przesłał mi parę zdjęć i wydaje mi się, że będzie to atrakcyjna trasa, ale sami możecie się o tym przekonać. Już wczoraj jedną rundkę zrobiłem, 66,6 km, gdzie akurat szutry mnie zaskoczyły, bo były przepiękne. Naprawdę tereny tutaj są znakomite, jak to się mówi, szutry premium. Przy okazji fajne widoki. Tam była jakaś taka, nie wiem czy to jest żwirownia, piaskownica, kuweta w miejscowości Dzierżowice chyba, obok solarni, coś takiego. I no widoki tam były piękne. No może nic nadzwyczajnego, bo po prostu tylko piasek, trochę wody, ale dla mnie no się mega podobało. Więc zobaczymy, co dzisiejsza trasa przyniesie. Pogoda jest ładna, słoneczko trochę mocno świeci, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że dam radę. Około 90 km dzisiaj przede mną. No to jazda. Na razie rozgrzewka 20 minut, później 4 interwały po 300, jakieś 15, 330 watów. Wczoraj niechcący niby jechałem w tlenie, ale zebrałem jakieś 3 segmenty lokalersom. Podejrzewam, że niedługo się odwdzięczą. A czy dzisiaj wpadnie jakiś komp, to zobaczymy. Na początku trochę będzie mocno, ale w drugiej części już będzie bardziej jakaś rekreacja. O, zaczyna coś wiać. A póki co jestem przy Zalewie Rybnickim. Jest elektrownia. Widoki są dzisiaj na razie piękne, bo pogoda jest ładna. Tam w tle widać zaporę rybnicką na zalewie. Pewnie GoPro tego nie oddaje, ale widok stąd dla mnie też jest fajny. Dobra, ale póki co jadę.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Za mną jakaś atrakcja. Mam nadzieję, że dobrze skręciłem, ale nie dobrze. Muszę zawrócić.
Everything, see you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah. All I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Wow! To była świetna droga. Mam nadzieję, że był to jakiś segment, bo akurat ładnie się przycisnęło, ładnie się kręciło. 35 na godzinę szło bez problemu. A teraz zobaczcie, jaka piękna ścieżka. Szeroka, asfaltowa. Naprawdę póki co trasa jest mega. Tam można powiedzieć, że była taka mierzeja, bo z lewej woda, z prawej woda. Trochę zasłaniały drzewa. Szkoda, ale i tak było pięknie. Tak dla mnie, nie wiem jak dla was. Piszcie w komentarzach, jak na razie wam się podoba. A zaraz zobaczymy, co jeszcze nas czeka. Juhu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade
Się nie...
Okej, to jadę ci
away.
A, nie przeszkadzasz.
przeszkadza w razie czego.
Jak masz na imię?
Tomek.
A, twój pierwszy gravel, czy?
Moje potrzeby. Pierwszy. Na moje jeżdżenie to jest aż na.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
W miejscowości Tworóg obok Krzyżanowic był taki fajny zameczek, ruiny, pałacyk. Wtedy zapomniałem wyciągnąć kamery, ale zdjęcie zrobiłem, więc chociaż na zdjęciu wam pokażę. Wygląda on mniej więcej tak. Nie wiem z którego roku kto tam mieszkał, ale mimo że ruina to wyglądała przepięknie. Ogromny zamek, czy też pałac. A teraz o tak sobie śmigam wałami. Nie wiem, czy do końca legalnie, czy nielegalnie. Za jakiś czas szlaban stoi, ale z góry jest ładniejszy widok niż tam na dole. No, sami powiedzcie. Tak dla mnie jest pięknie.
I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
You're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Okej, w końcu dojechałem na ten pogrzebień. Tutaj jest taka wieżyczka, punkt widokowy, na który można wejść, ale ja już tam wchodzić nie będę, bo i tak przepiękny widok jest stąd. Ale tu jest pięknie. Tam właśnie przy tych punktach wodnych sobie tam jechałem. To z lewej, to z prawej. Ale pięknie. A opłacało się tu podjeżdżać. Tu jakie fajne widoki.
Teraz jestem w najwyższym chyba punkcie, prawie że 300. Tu miałem taki podjazd prawie 100 metrów, więc spoko, trochę coś w nogi weszło. Widok jest przepiękny, tam w oddali widać też góry. Jakby gdzieś tam się przyjrzeć, to chyba nawet Łysa Hora była. Czyli jeden z najbliższych takich większych podjazdów. Raz tam już byłem. Nie wiem, kiedy teraz tam podjadę, ale sami zobaczcie, no tu jest przepięknie. Jeszcze ładnie słoneczko świeci, no bailando. Co do szutrów, to można powiedzieć, że faktycznie szutry premium, bo średnia 33 na prawie 70 km. Teraz głównie z górki i chyba raczej drogi utwardzone, więc zobaczymy, jak to będzie. Trochę będzie z górki, trochę będzie pod górkę. Czas coś zjeść porządnego, napić się i wracać do punktu startu. Ale bym przegapił, wystarczyło odbić delikatnie w lewo i to tu widać właśnie te góry w Czechach. Widać tam troszeczkę w oddali. Ja to widzę, nie wiem, czy kamera to oddaje, ale mam nadzieję, że tak. O, a tu pan sobie ma działeczkę i sobie coś tam skrobie. <laughs> No nie pięknie jest? Przyznajcie w komentarzach, że jest pięknie.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it?
A, tutaj.
I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
O.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before Blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age.
Jest dobrze. A. Fajnie się dzisiaj jeździło. Trasa piękna, widoki piękne, średnia prawie piękna. O trójki nie ma z przodu, ale 29,7, więc jak na te mini góreczki 666 w pionie. W ogóle to jakieś szatańskie przejażdżki, bo wczoraj 66 km i 6, a dzisiaj 666 metrów. Coś, te szóstki się mnie trzymają, a jutro idę do kościoła na ślub, a później wesele. Szwagierki. No cóż, wykąpany, najedzony, napity. Teraz jeszcze chwilę relaksu z pieskiem. Piękny widok byłby na Zalewie Rybnickim, ale niestety pies trochę już nie domaga, swoje lata ma, więc nie będę go męczył. Widok stąd i tak jest jak dla mnie też spoko. A co do samej jazdy, to mi się bardzo podobało, więc dzięki Adamie za plik GPX. Fakt, że troszeczkę go skróciłem, a finalnie i tak wyszło trochę więcej kilometrów, bo skróciłem do 88, a wyszło 100,5 km. Więc spoko. Plik oryginalny wrzucę w komentarzu przypiętym, żebyście sobie zobaczyli, bo na przykład przegapiłem na pewno atrakcję, jakim był taki labirynt, gdzie nie mogłem go znaleźć. Nie widziałem go po drodze. Średnia prawie 30, byłoby te 30, gdyby nie to, że przez Racibórz przejeżdżałem w miarę spokojnie. Tam pojechałem na starówkę, spotkałem jednego velowidza, chwilę pogadaliśmy i ogólnie spoko, fajnie się dzisiaj jeździło, fajnie noga kręciła, to co ostatnio mi tego brakowało. Teraz już tylko teoretycznie odpoczynek, nie licząc wesela i poprawin. Mam nadzieję, że tam też dam radę. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.